W niedzielę 27 czerwca na Dotyku Jury w Myszkowie odbył się drugi rodzinny dzień z tenisem. Organizatorem wydarzenia było PZU, a realizatorem referat promocji kultury i sportu Urzędu Miasta Myszkowa oraz UKS Luka Tenis Myszków.
Jest otwarty to dzień dla wszystkich, każdy może tu przyjść, zarówno grający, jak i amatorzy, którzy mają pierwszy raz rakietę w ręku. Są konkurencje sprawnościowe. Jedna z konkurencji polega, to jest test zbierania piłek na bazie Talentiady Ogólnopolskiej, która też ma na celu wyłuskanie młodych talentów. Każde dziecko może w niej uczestniczyć. Jest rodzinny tor przeszkód. Wspólnie rodzice z dziećmi uczestniczą w konkurencji sprawnościowej. Tu mamy taki turniej, mini turniej tenisa, Królowie Tenisa na zmniejszonym korcie czerwoną piłką. Każdy gra. Natomiast na korcie tutaj już grają zawodnicy, którzy no już grają w zawodach i uczestniczą w takim turnieju bardziej już profesjonalnym w tym momencie.
Wydarzenie odbyło się pod patronatem burmistrza Myszkowa Włodzimierza Żaka.
Kolejny przykład zagospodarowania kompleksu, który przygotowaliśmy dla mieszkańców we współpracy ze Stowarzyszeniem Luka, które propaguje tenis ziemny wśród naszych mieszkańców i tych najmłodszych, i tych starszych. Tutaj pan Łukasz Borda, który jest szefem stowarzyszenia, bardzo często podchwytuje różnego rodzaju inicjatywy i propaguje, tak jak wcześniej powiedziałem, tenis ziemny. No jesteśmy na fali, bo polscy tenisiści, <clears throat> tenisistki również odnoszą na arenie międzynarodowej duże sukcesy. No i wtedy zwłaszcza ta nasza młodzież kochana się coraz mocniej garnie do tenisa. Tenis jest taką dyscypliną, bym powiedział, nieco ekskluzywną, więc no, oprócz piłki, siatkówki dla równowagi również tenis ziemny. No i dzisiaj mamy taką akcję, gdzie rodziny łącznie z, że tak powiem, uczą się gry w tenisa, mamy pokazy, także myślę, że przyczyni się do jeszcze zwiększenia liczby adeptów tego sportu.
W sportowym evencie wzięły udział całe rodziny, które chętnie brały udział w przygotowanych konkurencjach i nie kryły zadowolenia z zabawy. Jak Ci się podoba ta dzisiejsza impreza? Co Ci się podoba tutaj najbardziej?
No, podoba mi się wszystko, ale najbardziej mi się ten dmuchaniec podoba.
Najfajniejsze z nich to jest tak, że z mamą spędziłam, non-stop czas z mamą spędzam. I tata mi kibicował, moja Wikusia też, moje sąsiadki. No i właśnie mi się z tego podobało, że konkurencja. Ja zawsze jestem na nie przygotowana.
No, uważam, że takich imprez powinno być jak najwięcej, ze względu na to, że są one na świeżym powietrzu, że spędzamy czas razem z dziećmi, że są to rodzinne spotkania i rozwój taki rekreacyjny i sportowy dla dzieci i dla dorosłych, no uważam, że na 5 z plusem.
Organizacja moim zdaniem naprawdę na wysokim poziomie. Rozpoczęta od rozgrzewki, przedstawienie całego programu, zapewnienie dzieciom napojów zimnych i moim zdaniem super na dziesiątkę, 10 na 10.
Cały czas się stresowałem na początku. Pierwszy mecz wygrałem 10-8, drugi wygrałem 7-4 i później już wiedziałem, że muszę walczyć i żeby się nie stresować. I się nie stresowałem, no ale przegrałem, bo kolega się okazał bardzo wysoki, był nie wiem ile miał lat, ale myślę, że na pewno o wiele więcej niż ode mnie, bo Widać było wysoki jak dąb, silny, ale 4 punkty udało mi się z nim wygrać.
Myślę, że mi dobrze poszło, ponieważ grałam 3 mecze i 3 wygrałam, ale jeszcze chyba będę grać jeden mecz.
Jeżeli chodzi o sprawność taką fizyczną dzieciaków tutaj z okolic Myszkowa i z Myszkowa, uważam, że jest całkiem, całkiem w porządku. Są to zawodnicy i klubu, i są to też zawodnicy, którzy przyszli po prostu dzisiaj pierwszy raz spróbować, zapoznać się z tym tenisem, więc myślę, że możemy być zadowoleni z frekwencji i z jakości, jaką prezentują tutaj zawodnicy.
Wszyscy uczestnicy dostali pamiątkowe medale, a najlepsi dodatkowo zostali wyróżnieni pięknymi pucharami. Imprezę zakończyło wspólne zdjęcie wszystkich uczestników.